Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj zapraszamy do niedużego miasta w Wielkopolsce.
Ale z wielkimi tradycjami historycznymi. Rozmawiamy z panem Hubertem Wejmanem z Urzędu Miasta i Gminy w Buku.
Panie Hubercie, rozmowę rozpoczynamy na cmentarzu, gdzie właściwie kończy się życie. A my chcemy o Buku od początku. To dlaczego cmentarz?
Słuszna uwaga, dla większości ludzi w tym miejscu życie się kończy, a dla miasta w tym miejscu życie się prawdopodobnie zaczęło.
Tak.
Podania głoszą, że w miejscu, gdzie dziś stoi kościół Świętego Krzyża, istniał pierwszy gród.
Tak.
Dopiero później, w XIII wieku, miasto zostało przeniesione kilkaset metrów dalej, w okolice, w miejsce dzisiejszego rynku.
Dobrze, to
Tutaj gdzieś pod Bukiem miał umrzeć książę Mieszko I?
Czy tu mniej więcej tak niedaleko miejsca?
Tak, legenda mówi, że książę Mieszko I umarł pod koroną rozłożystego buka po udanym polowaniu na żubry.
Odpoczywał sobie, tak?
Tak. I właśnie stąd miała się wziąć nazwa tej osady. Prawdopodobnie było to mniej więcej w tym miejscu.
Wiele ciekawych rzeczy w historii Buku się działo. No, przeskoczymy troszeczkę te lata i Władysław Jagiełło tutaj jakąś dyplomatyczną rozmowę też przeprowadził, tak?
Tak, jest to prawdą. W 1414 roku, a więc 600 lat temu dokładnie, król Władysław Jagiełło spędził w Buku święto Bożego Ciała. I jak zapisał Jan Długosz, przybył tutaj do króla brat właśnie zdymisjonowanego, powiedzielibyśmy dzisiaj, wielkiego mistrza krzyżackiego von Plauena.
O, bardzo postać zasłużona dla zakonu krzyżackiego.
Tak, tak.
Owszem, bardzo.
Tak, bardzo.
<laughs> Niestety dla nas nieco mniej.
Tak.
Aczkolwiek brat tegoż mistrza Ulryk von Plauen, który przybył do Buku, prosił naszego króla, by przyjął go w poczet swoich dworzan, ponieważ po zdegradowaniu brata w zakonie musiał ratować się ucieczką. Król przyjął go w poczet swoich dworzan i jak zapisali kronikarze, wielokrotnie korzystał potem z jego informacji w trakcie kolejnych potyczek z krzyżakami.
No ale Buk jako miasto pięknie się później rozwinął i także od strony patriotycznej.
Owszem, ale nie brało się to z niczego. Buk rozwijał się przez setki lat tak samo jak państwo polskie. Kiedy państwo polskie przeżywało okresy prosperity, dobrze działo się także w Buku. Kiedy państwo polskie miało problemy i Buk te problemy dotykały. Buk przez też te kilkaset lat był miastem biskupów poznańskich, o czym mało kto chce wiedzieć, co też miało duże znaczenie dla ducha, który panował w tym mieście.
O właśnie, tak.
Tutaj nie było tak zwanych innowierców, a więc miasto było katolickie, było czysto polskie.
Katolickie. Po kształcie.
No więc siłą rzeczy, kiedy pojawili się ludzie innych wyznań i narodowości, wykształcił pewien odruch obronny.
Tak.
Stąd też liczny udział bukowian we wszelkich zrywach niepodległościowych. No, jesteśmy na cmentarzu, na którym mamy groby powstańców z 1848 roku, więc tak zwanych kosynierów bukowskich, tak jest, oraz wielu powstańców, uczestników Powstania Wielkopolskiego.
Kosynierka bukowska, tak.
To ten 1848 roku, panie Hubercie, powstańcy zdobyli miasto, ale Prusacy się po tym srodze zemścili.
Żołnierze kapitana Wegnera.
Buk był miastem powiatowym, to wtedy przestał być powiatowym za karę?
Tak. Tak, to właśnie w 1848 roku Bukowianie na chwilę przejęli miasto z rąk Prusaków. Prusacy, jak pan zauważył, krwawo ten bunt stłumili. Ostatnich powstańców zabili w ratuszowej wieży, która dzisiaj już nie istnieje. W bukowskim sądzie powiatowym i więzieniu, które do dzisiaj istnieje, sądzono tych, którzy przeżyli. No a Buk jakby w nagrodę, w cudzysłowie, tego zrywu został pozbawiony rangę powiatu. Co prawda on formalnie jeszcze istniał przez tam kilkadziesiąt lat, ale ostatecznie został starty z mapy.
Tak.
Władze pruskie stąd szybko i tak przeniesiono. Tutaj żywioł polski był zbyt silny, Niemcy nie czuli się tutaj pewnie, społeczność niemiecka była zawsze tutaj w mniejszości. Dużo łatwiej było się administracji pruskiej ostać w sąsiednim Nowym Tomyślu czy w Grodzisku niż w Buku.
No a potem był protest dzieci szkolnych, zaakcentowany w szkole.
Tak.
No i oczywiście.
Wcześniej jak we wrześniu. Tak.
Rok wcześniej niż we wrześniu w Buku wybuchają strajki.
No i żołnierze kapitana Wegnera w 1918-19 roku.
Tak, ja tu wspomnę kapitana Wegnera, ale też pułkownika późniejszego Zenktelera. Proszę Państwa, około 500 osób z Buku brało udział w Powstaniu Wielkopolskim. To pokazuje skalę tego zrywu. Dzisiaj miasto ma 6 tysięcy
Zaangażowanie.
To taka porządna kompania.
mieszkańców.
No kompania, to była solidna kompania, prawie batalion.
500 osób to jest porządna kompania.
Tych kampanii były dwie, a nawet trzy w pewnym okresie.
Tak. Już właśnie trafiliśmy w bardziej współczesną historię. Powiedzmy taką ciekawostkę. Pochowana jest tutaj przecież matka Karola Marcinkowskiego, tak?
Tak, prawda. Jest tutaj pochowana Matka naszego zasłużonego doktora, ale też i siostra Melchiora Wańkowicza.
Właśnie.
Starostowie bukowscy tutaj za nami, żołnierz napoleoński.
No i nekropolia Niegolewskich.
Oczywiście mam też tutaj pustą kaplicę grobową Niegolewskich, która została w trakcie okupacji niemieckiej zbezczeszczona.
Właśnie.
Dzisiaj Niegolewscy, którzy spoczywali wcześniej w tej krypcie, są po prostu pochowani w grobach, w tradycyjnych grobach ziemnych tuż obok. Wśród nich jest grób Wandy Niegolewskiej, tejże właśnie założycielki kół włościanek.
Aha. Ja proponuję, panowie, że będziemy dalej rozmawiać o zasłużonych, nieżyjących już mieszkańcach Buku, ale przenieśmy się z cmentarza w inne miejsce. Z cmentarza, a może raczej ze skałki Buku, dobrze mówię?
Dobrze, to świetna nazwa.
Dobrze. Przenosimy się przed pałac biskupi i proponuję, panie Hubercie, żeby na historię spojrzeć poprzez ludzi. I rzucam pierwsze nazwisko. Jan Lubrański.
Nie da się napisać historii Buku bez nazwiska biskupa Jana Lubrańskiego.
Tak.
Po pierwsze, w tym budynku za nami, oczywiście przebudowanym od tego czasu, Jan Lubrański dokonał swojego żywota.
W 1520 roku.
Ale tak, dokładnie, stało się to w maju 1520 roku. Lubrański był postacią wyjątkową, to wszyscy wiemy, a dla miasta Buku był szczególnym dobrodziejem. Po pierwsze, otoczył miasto murem obronnym.
Tak jak Ostrów Tumski.
Jak Ostrów Tumski w Poznaniu, tak,
<laughs> Tak, tak.
Dokładnie.
też.
Prawdopodobnie była to ta sama brygada mularzy, jak to się kiedyś mówiło.
Tak, tak.
Mówiło.
Oni po zakończeniu pracy na Ostrowie Tumskim musieli przyjechać do Buku i tutaj wznosili te fortyfikacje. Prawdopodobnie też za czasów Lubrańskiego myślano już o założeniu w Buku wodociągu. To się za życia biskupa już nie udało, ale dokładnie tak
Też jak na Ostrowie Tumskim, bo on tam też zakładał wodociągi.
No, tak.
jest.
Tak.
Ale tuż po jego śmierci te prace w Buku rozpoczęto, więc prawdopodobnie te plany były już wcześniej. Ale Lubrański jest dla Buku wyjątkowy o tyle, że pozwolił młodzieży wielkopolskiej uczyć się na sławetnej Akademii Lubrańskiego. I taką sztandarową postacią z historii Buku, najznamienitszym synem miasta jest opat jędrzejowski, dyplomata królewski, sekretarz kardynała Hozjusza, Stanisław Reszka.
Tak.
Którego chyba państwo dopiero niedawno odkryli, tak naprawdę.
No właśnie.
Tak na nowo Reszkę odkrywamy od całkiem niedawna. Wiele o nim wiedzieliśmy, ale tylko poprzez pryzmat jego działalności politycznej i religijnej.
Ja bym chciał tutaj na jedną rzecz zwrócić uwagę. Mały Buk, Stanisław Reszka, wielka postać historyczna, o której bardzo mało było wiadomo, prawda?
Tak. To się zmienia w tym roku. Wydaliśmy piękną książkę Działalność kulturalna Stanisława Reszki.
To pierwsze tego rodzaju wydanie na gruncie polskim. Człowiek ze wszechmiar wyjątkowy. Po pierwsze budowniczy polskiego kościoła i hospicjum w Rzymie. Pracował dla kilku polskich monarchów, dla Stefana Batorego, za Anny Jagiellonki.
No z tym jednym mu się nie udało, co z tym...
Walezym.
No, z Walezjuszem faktycznie mu nie wyszło, aczkolwiek uczynił go <laughs> na chwilę swoim sekretarzem.
<laughs>
Prawdopodobnie wynikiem tego, że jego osobistej znajomości króla z Reszkiem było to, że król jadąc na koronację wjeżdżał do Polski przez Buk właśnie.
Aha, no. Jeszcze bym... Andrzej z Buku, rektor Uniwersytetu Krakowskiego.
Tak, to kolejna znamienna postać w dziejach naszego miasta. Na początku XV wieku, po raz pierwszy w 1430 roku Andrzej z Buku zostaje rektorem Uniwersytetu wówczas krakowskiego i przechodzi do historii tej uczelni jako pierwszy z profesorów, który upomniał się o tak zwaną niezależność, autonomię uniwersytecką. Miał to związek z zakusami ówczesnego kanclerza uniwersytetu, naszego pierwszego kardynała Zbigniewa Oleśnickiego, który uszczuplił jego dochody. Andrzej z Buku odwołał się od tej decyzji do Watykanu.
Bo Oleśnicki się wtrącał wszędzie.
Ale Jacku, zwróć uwagę na jedną rzecz, że to są trzy postacie sztandarowe, obydwaj Reszkowie, Jan Lubrański, renesans.
Tak. Tak. Tak.
Buk związany jest silnie z renesansem, z odrodzeniem, z prądami zupełnie innymi, aniżeli wcześniejsze średniowieczne.
Ja bym chciał tutaj jedną rzecz tak skomentować. Rektor Uniwersytetu Krakowskiego z Buku broni tak mocno uniwersytetu, że nie pozwala innym szkołom stać się uczelniami wyższymi. No bo ten Uniwersytet Krakowski tak troszkę te inne szkoły z daleka trzymał od siebie.
To tak nie do końca jest prawda, ponieważ
No, no.
No Lubrański by to tego nie dopuścił, ale to...
za czasów Andrzeja <laughs> z Buku jeszcze nie mówiono o kolejnym uniwersytecie w Polsce, to dopiero później zaczęto się starać o tę placówkę.
<laughs> No. Tak, tak. Oczywiście, no ale jednak tak.
Myślę, że z Andrzejem z Buku sprawa byłaby załatwiona.
Tak. <laughs> Współczesność. Lech Siuda, kiedyś Wielkopolanin roku, wybrany przez słuchaczy Radia Merkury.
Piękna postać.
Tak, postać zupełnie wyjątkowa.
Piękna postać.
Trudno mówić o doktorze Siudzie bez pewnych emocji. Ja sam byłem jego pacjentem, więc ludzie, którzy go znali, jeszcze żyją i tym różni się od wcześniejszych postaci.
Tak.
No, bardzo ciepły człowiek, o niesamowitych horyzontach, kolekcjoner malarstwa współczesnego.
Właśnie, tak.
Prywatnie także przyjaciel naszej noblistki Wisławy Szymborskiej. Ona tutaj bywała kilkukrotnie u niego przejazdem, także w Buku obiadki u doktora jadała.
A ona sobie towarzystwo dobierała.
Tak.
Tak.
Doktor był bez wątpienia przyjacielem artystów, szczególnie wspomnianych malarzy.
I postacią, która no, na ówczesnym wielkopolskim firmamencie no, zaznaczyła się nie tylko tym, że był tym honorowym obywatelem, honorowym Wielkopolaninem, ale był tą osobą, która stworzyła no, wyjątkową, unikalną kolekcję malarstwa współczesnego, no, która dzisiaj niestety już została rozproszona.
Ja myślę, że podsumowując naszą wizytę w miejscowości Buk, <laughs> warto powiedzieć, że gdyby inne mniejsze miasta miały tak zaangażowanego człowieka jak pan Hubert, to ta historia <laughs> nie tylko Wielkopolski, ale Polski byłaby jeszcze bogatsza jak jest. Czyli znajomość byłaby bogatsza, proszę pana.